Do mesy pierwsze tempo, to jak ma parabolę, nie stąd, tylko przy paraboli dobrej, wtedy mesa uruchomiony, ok?
Czuję się bardzo dobrze, tak, tak sobie wymarzyłem, żeby tak się na spokojnie, ze spokojną głową podejść do tej Wigilii, żeby po prostu wygrać ten mecz dzisiaj. No, już jesteśmy trochę, trochę zmęczeni, też trzeba sobie powiedzieć. Co, mecz jak najbardziej chyba na plus. Tutaj goście nas trochę zaskoczyli w trzecim secie. No trzeba też powiedzieć, że my parę błędów, ale nie wiem, nie określiłbym tego też brakiem koncentracji, bo staraliśmy się być cały czas skoncentrowani, ale e, oni po prostu trafiali, trafiali, no trzy cztery strzały gdzieś tam przy linii, w końcówce, w połowie seta, e, trochę nas to też rozdrażniło.
W danym, w tym secie nie udało się już, nie udało się już odrobić, nie udało się dojść przeciwnika, ale na szczęście w następnym secie dało nam to kopa. Początek pół za, punkt za punkt, od dziesiątego punktu już pełna kontrola i wróciliśmy na swoje tory, tak jak powinni to, powinno to cały czas wyglądać. Fajnie, że tak się stało. Z jednej strony mamy, mamy co, co oglądać i co analizować też później i wiemy, że im cięższe mecze, tym dla nas lepiej.
Tired but happy because everybody play a strong uh, start and end the, the match is the best uh, the best important for us for continuation the season. Uh, the most important for us, mentality. Okay, we can lose one set, two set, but we need come back more strong. This is the most, uh, the most important for final, the tournament.
E, tak, o- osobi- ogólnie grało mi się dobrze, uważam, że większości chłopakom też. E, Dwa i pół seta uważam w naszym wykonaniu koncertowe, naprawdę. Może nielicznych trochę błędów w przyjęciu, to w każdym innym elemencie naprawdę graliśmy bardzo dobrze, ale no zaprosiliśmy przeciwnika do gry. Jakaś dekoncentracja, sporo własnych błędów i trzeci set, który był wygrany, dwadzieścia piętnaście chyba już mieliśmy. Eee, oddaliśmy tego seta no, na własne życzenie, no i musimy się takich rzeczy wystrzegać. Ale dobra reakcja w czwartym secie, mimo też ciężkiego początku graliśmy cierpliwie, już troszkę mniej własnych błędów, odpaliliśmy troszkę bardziej na zagrywce i całe szczęście mamy trzy punkty.